I już szybka brygada dotarła do góry i zaczynają. Oczywiście Oskar pierwszy. Oskar pierwszy. Adam go goni. No bo jakżeż może być inaczej. I Bartek. Bartek swoimi ścieżkami. On slalom na razie ma, że tak powiem, do przejechania, do poprawki. A tutaj pięknie Oskar, Adam i Zosia, która pokaże teraz, jak pięknie i szybko potrafi wstać. Pięknie, nawet po malutkiej kolizji w jednym z zakręcie daje radę pięknie do przodu. Zosia, rączki do przodu, rączki do przodu. O tak, i przybieramy prawidłową sylwetkę i jedziemy do wyciągu. No, niestety są ferie, więc jest kolejka.
Uwaga, uwaga, Jarek.
Jakoś tam i uważam, uważam.
Uwaga.
Jak jest kolejka, to trzeba, ale przynajmniej można przez chwilkę odpocząć. I tak właśnie w tej linijce odpoczywają. No to idziemy kasować bilety, bo trzeba wjechać znowu do góry.